Cześć, z tej strony Paweł, witam was na moim kanale o nazwie Bielicowy w nowej rozgrywce, pierwszej rozgrywce w grze Timberborn, gdzie budujemy swoją osadę dzięki bobrom. Więc zacznijmy od nazwy osady. Nazwiemy ją sobie Bielicową i możemy się przywitać z naszymi pięknymi bobrami. Mamy siedem dorosłych bobrów i czwórkę dzieci. Dobrze. Będziemy zaczynali sobie od wskazówek yy, samouczka. Ja co prawda już grałem kiedyś w tą grę, ale to było na dużo wcześniejszym dostępie. Nawet jak włączyłem grę i spróbowałem wczytać save'a, to ostrzegało mnie, że będzie niekompatybilny, więc yy, gra na pewno się zmieniła od mojej ostatniej rozgrywki, chociaż podstawy pewnie zostały takie same. Yy, I zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Tu sobie ładnie już yy, zrobiliśmy stanowisko drwali. Yy, tu już widzę, że on narzeka, bo on nie ma drzew do wycięcia. To już sobie wyprzedzimy samouczek, bo to jeszcze pamiętam. I okej. Musimy kontynuować. Połączyliśmy drzewa, oznaczyliśmy drzewa do wycinki. I teraz gra chce, żebyśmy zbudowali pompę wody. Hmm, jak ją najlepiej umieścić? Dobra, na razie zróbmy ją tak. Najwyżej później w przyszłości w razie potrzeby będziemy przebudowywać. To sobie zaporę oznaczymy do zniszczenia. Chcemy, żeby woda nam tu weszła. No już tak powiem, pamiętam, że warto było to robić. I teraz dalej byśmy musieli zapewnić jakieś pożywienie naszym yy, zwierzaczkom, tak to nazwijmy. Yy, myślę, że dwa stanowiska na chwilę obecną wystarczą, tylko miały być w innym miejscu. Miały być przy ścieżce, ale to niewielki szczegół, dobra. Niech budują pompę wody. Możemy czas trochę przyspieszyć i teraz tak naprawdę najważniejszym elementem dla nas, bo teraz czy one coś jeszcze potrzebują z podstawowych? Żywność będą już mieli.
Drewno już będą mieli. Mam nadzieję, że nie zaliczę wtopy po pierwszych odcinkach. No ale właśnie, tu platformę nie, platformę możemy budować. Okej, ale jak to był krajobraz? Tam. To jest nieregulowana, ale pozwoli nam też przejść na drugą stronę. Myślę, że o, na chwilę obecną to jest najdalsze wygodne miejsce i tak w przyszłości będziemy na pewno to przebudowywać, ale niech nam budują pompa wody, stanowisko zbieraczy i gospodarstwo nam jeszcze mówią, że budować to najwyżej nadamy gospodarstwu trochę większy priorytet niż naszym mm, tamom, chociaż tamy będzie na pewno warto szybko wybudować. Dobrze, mamy sobie to. Tu będziemy też te drzewa na pewno chcieli wyciąć. Dajmy jeszcze czas, jeszcze trochę szybciej. Gospodarstwo wodne. No to tego na pewno nie było, jak grałem. Młyn był, piekarnia była, ule były. Więc już widzę pierwszą zmianę. Okej. Tu pan gospodarz nie ma co robić. Dlatego musimy mu wyznaczyć jakiś obszar, który będzie stanowił pole uprawy. Marchewka, słonecznik, na słonecznika na pewno nie było, ziemniaków nie było. Ziemniaki były, przepraszam, ja grałem pszenica, chyba była. Tych dwóch nie było. Dobrze, więc zrobimy sobie marchewkowe pole. trzy, cztery, pięć, sześć na sześć, siedem na siedem, osiem na osiem, dziewięć na dziewięć. Ok. Takie to marchewkowe pole będzie. Niech tu sobie sadzą. Tu wody nie nadążają wydobywać, więc postawmy jakiś zbiornik na wodę, który w razie czego nam pozwoli trochę tej wody uzbierać. Kontynuuj gospodarstwo, zasadź marchewka siedemdziesiąt. Aha, okej.
A mały magazyn, no to coś się zgadza, coś nawet postawiłem zgodnie z samouczkiem. Mały magazyn. Okej. I skład kłód w drewnie? Nie, w magazynach pewnie będzie skład kłód. Aha, on jest większy. Dobra, postawimy go sobie tu. Znowu przyspieszymy trochę czas, żeby nasze bobry czymś się zajęły. No mogą zbierać, to czemu nie zbierają? Pewnie nie mają gdzie składować. Mm. Mamy osiem dorosłych bobrów. Bezdomni. ośmiu robotników i jeden wakat, więc na razie nie ma co dobudowywać. No, zaczynają budować nam już tamę. Jeszcze co prawda komunikatu o suszy nie było, ale jak się już pojawi komunikat o suszy, to na budowę tamy będzie zapewne. Już zbiornik na wodę jeden. A, ma, ma, tych mamy z trzy nastawiać. Ok, to postawimy sobie je w ten sposób. I nawet nadamy trochę większy priorytet tym mm, matery budynkom. Już niedługo kłótnie będzie. Będziemy musieli zacząć myśleć o domach dla naszych bobrów. Dobrze, więc możemy zaplanować sobie już od razu. O, tu ładnie ze cztery domki. Ścieżka do nich. Ile tu mieszka osób? Trzy. No to mamy miejsce dla dwunastu bobrów, więc powinno jak najbardziej wystarczyć. I powoli widzimy też, że nasze... I teraz właśnie mały zbiornik na wodę spełnia swoją rolę. Yy, tu nie wydobywamy wody, ale tu mamy niewielki zapas. I bobry mogły na spokojnie używać tej wody.
Tu są jakieś... O, o dobra, to też są nowe rzeczy. Będziemy je sobie odkrywać powoli, na bieżąco. Mm, ja już mogę powoli wyznaczyć y, ścieżkę tutaj i tutaj. Ok. Czekamy na zbiorniki na wodę. Znowuż możemy trochę czas sobie przyspieszyć. No i już jest przepełniony. Mam nadzieję, że zaraz o, zbudują kolejny i elegancko i zwiększamy nasze zapasy wody. I tak mija nam już dzień piąty w naszym bobrzym świecie. Konstrukcjom brakuje materiałów, to mnie akurat nie dziwi, bo na razie jeszcze pierwszy cykl jest taki dosyć powolny, no bo przecież teraz nam już się zwiększyła yy, liczba bobrów, więc możemy sobie pozwolić na dodatkowe stanowisko drwali, żeby nam tutaj ten uschnięty las wycięły. Dobrze. Yy, dobrze było i tu. I zetnij tu. O. Więc tu możemy kontynuować. No i znowuż gra mówi, żebyśmy zbudowali domy, ale ja podciągnę najpierw jeszcze tą tamę lekko chociaż. Przecież nie dobra. Powolutku. Mam, tamy mamy trochę, więc jeden dom. Będziemy tak starali się mieszać naszym bobrom pracę. O, pojawiły się pierwsze marchewki. I mamy jednego bezrobotnego jeszcze. No myślę, że w takim wypadku postawimy sobie mm, drugą pompę wodną.
Jednak żeby sobie zapewnić, też damy jej wyższy priorytet. Wykorzystajmy, że mamy jednego wolnego bobra, niech wydobywa więcej wody. No przy niej oczywiście będzie trzeba postawić jakieś zbiorniki na wodę. No i mamy pierwszy dom już. Ten jest bezrobotny, ok. Jak zbudują nam to, puścimy tu budowę domu i tak będziemy teraz to trochę przekładać. Tu już też dodatkowe kłody robią swoje. A, okej. I już mamy kolejny kawałek. Chociaż jak... Dobra. Mieliśmy robić na zmianę, więc przestawmy, że mają teraz dom wybudować. Kłod nie brakuje, muszą je tylko poznosić i super, i jeden dom kolejny stoi teraz tama, po tamie zrobimy zbiornik wodny i następnie kolejny dom. Już sześć bobrów ma gdzie mieszkać. A tu jeszcze można przynajmniej wstępnie tak sobie drogę zrobić. Yy, Ok. Poproszę teraz zbudowanie zbiornika. Jak zbiornik powstał, to kolejny dom. No tu jest fajna uwaga, tak, że bobry nie będą się rozmnażać, jeśli nie będzie wolnej przestrzeni dla dzieci. Dlatego też domy musimy w miarę szybko stawiać, żeby właśnie pojawiły się z czasem, pojawili się z czasem nowi robotnicy.
No ale musimy też się zabezpieczyć z wodą, z żywnością, ze wszystkim, no bo co nam dadzą nowi robotnicy, jeżeli my nie będziemy w stanie ich wyżywić czy utrzymać. Dobrze, jak zbudują nam tu? Jeszcze brakuje kilku kłód. O, tu zbudowali, więc popychamy. Możemy zrobić to tak, tak i będziemy mieli tu już gotowe priorytety. Domy jeszcze musimy tak dwa gdzieś co najmniej przewidzieć. Będzie chyba wygodniej, jak zrobimy te odwrócone, żeby były wejścia z jednej strony. To już widać, jak tu wody mamy zmieniony przepływ dzięki już temu fragmentowi tam. Jeszcze chwilę i zamkniemy już wodę. W przyszłości raczej wybudujemy sobie ją gdzieś nawet tutaj, w celu uwięzienia jak najdalej wody, ale to będzie wtedy już taka regulowana, żeby móc przed suszą nawet ją zamykać, ale to są plany na przyszłość. Na razie, no już chyba wszystkie, wszyscy mają gdzie mieszkać, nawet jest jedno wolne posłanie, więc bardzo mnie to cieszy. To za jakiś czas pojawi nam się młody bubry. A teraz już naprawdę najważniejsza jest dla nas tama. Prawda, jeszcze ostrzeżenia o suszy nie było, ale wolę się do niej przygotować. Już się drzewa powoli kończą, ale tu mamy jeszcze kawał. Tu sobie na spokojnie wycinają, więc też nie ma problemu. No i mamy nawet nie taki mały zapas. No, wszystkie się rozeszły. Dobra, ja już też mogę przewidzieć kolejny budynek.
Okej, my potrzebujemy po prostu domek wynalazcy, który nam będzie zdobywał punkty nauki. Nie wiem, jak je nazwać. No, punkty nauki, dobrze je nazwałem. No i już tu będziemy mieli jakiś zapas wody. Jak nam to już zamkną do końca. No, miałem nadzieję, że przed tą nocą skończą, ale musimy poczekać jeszcze chwilę. Tu możemy sobie... Nie, to tak nie niszczymy. Którymś się... Tu mi te zasoby nie są potrzebne, niech je zniszczą w międzyczasie. O! I teraz mamy już zbudowany jakiś podstawowy zbiornik, który nam zapewni już na chwilę obecną jakiś zapas wody, więc możemy skupić się na rozbudowie naszego mm, osiedla. Dobra, to sobie zacznijmy od tego, że przeznaczymy sobie, oznaczymy sobie więcej drzew do wycinki, bo sobie oznaczymy ten obszar, a ten sobie już y, wykluczymy na razie. Niech te drzewka, które tu są, niech sobie na spokojnie odrosną. Nie wiem, czy ten ma gdziekolwiek coś w zasięgu. Ma, dobra. Bo w razie czego będziemy przenosić w ten lub w ten obszar. Udało nam się osiągnąć nowy rekord dobrobytu pięć. Okej. Aha, no tak. O, już, już się zaczynają pojawiać młode bobry. Więc mamy spory mie- zapas miejsc do mieszkania. Tu już nam budują tą osadę, więc póki oni sobie tu budują, my się możemy trochę rozejrzeć po mapie.
Tu stąd zaczyna wypływać woda. Płynie tutaj tym korytem. Można ją oczywiście tu na przykład później też wpuścić. Można sobie spróbować tu napuścić wody. Ale to wszystko. No i tu jest duże rozlewisko. I woda ucieka z mapy nam tutaj. Aha, i wynalazca jest. I teraz gra nam mówi, że powinniśmy zbudować koło wodne. Z mojego doświadczenia wiem, że koło wodne najlepiej budować tam, gdzie woda nie jest. A, ja nawet przegapiłem, że ta susza dziś nadeszła. Komunikat. Bardzo niedobrze, ale mimo mojego gapiostwa nic się nie stało, tak, bo tu udało się zabezpieczyć wodę. O, teraz już zaczynamy widzieć efekty suszy. No ale my tej suszy jakoś specjalnie nie musimy się obawiać, bo mamy zapas wody tu, trochę wody mamy w zbiornikach, więc nawet jeżeli ta woda by się skończyła tu, to jeszcze przez jakiś czas nasze bobry będą miały swój zapas. Z kołem wodnym się lekko wstrzymam. Zobaczymy, jak jeżeli to rzeczywiście ta susza kończy się za jeden dzień, to wyjdzie to całkiem nieźle, bo chcę zobaczyć, jak woda płynie, bo czy tu na przykład będzie lepiej to koło wodne, czy na przykład tu. Bo to chodzi o to, że ono musi stanąć w miejscu, gdzie woda będzie płynąć non-stop, a nie będzie takich na przykład zawirowań miała, które będą powodowały, że będzie się czasem kręciło, a czasem nie. Co tu jeszcze jest ciekawego na, na tej mapie? Z tego możemy wydobywać złom z tych ruin. Tak samo jak i z tych. Patrzę, czy coś tu więcej tych ruin. Patrzę, czy to, coś tu się jeszcze więcej zmieniło. Na chwilę obecną nie widzę. O, tego na pewno nie było. Podziemne ruiny. Tego jak grałem, to już o tym słyszałem, że to wchodzi, natomiast tego jeszcze nie było. I pewnie dlatego była niezgodność i tu są kolejne podziemne ruiny. Susza ustała, więc możemy iść sobie zobaczyć, jak woda będzie powoli napływać. Jak znajdę to miejsce, skąd ona napływa. O, tu zaczyna napływać ta woda.
Jak widać, jak zaczyna się gdzieś pojawiać, to od razu tereny wokół zaczynają się zielenić. Pięknie, wszystko nam od razu zieleni się i nasz obszar został też uzupełniony o świeżą wodę. Przelewa się z tamy i wypełni nam tu ten wielki obszar. Czyli my już, już ta woda się chyba nie, jeszcze się nie ustabilizowała, bo na razie płynie z większą prędkością, bo tu jest wyższy poziom, cały czas są tutaj duże spadki, ale już się powoli poziom chyba normuje. Chyba tak. Skoro poziom nam już się normuje, możemy zaobserwować, że no, te dwa miejsca oba są całkiem niezłe jak na budowę. Ten plac budowy jest za daleko od ścieżki budowniczych, to nie, nie przeszkadza, bo po prostu dostawimy sobie ścieżkę budowniczych i wybudują nam tutaj bez problemu ten obiekt. Co tu jest? Aha, jeden, jeden wakat mamy, ok. Więc elegancko będzie nam to pozwalało się dalej rozwijać, skoro mamy wakaty. O, tu nie chciałem. Oj. Mamy deski? Mamy, dobra, ale na razie skoro mamy, to nie ma co się przejmować. Koło wodne zaraz nam powstanie. Punkty nauki. Gdzie są teraz punkty nauki? dwadzieścia siedem. No to nie jest zbyt dużo, a ile nam taki obiekt daje? trzy. Nie wiem, jak to do końca rozumieć, ile tu trzeba, no ale dobra, wynalazca niech wynajduje.
A my tu już czekamy na wybudowanie koła wodnego. Myślę, że kłód bez problemu starczy. No, już, już, już jeszcze chwilka. Tu mamy już magazyn zapełniony, więc będzie trzeba zaraz myśleć o postawieniu nowego magazynu. Ale to za chwilę. No, nie skończyli jednak tego koła wodnego. No to okej, to skoro nie skończyli, to stawiamy sobie tu jeden magazyn za drugim. Tu zaraz nam znowu wytną wszystko. Nawet powiem szczerze, że skorzystam z tego, że trochę powycinali i zaznaczymy trochę prostszą ścieżkę, która i tak być może będzie przebudowana, ale to na razie nie ma większego znaczenia. O, tu już też ładnie. W ogóle zobaczmy, jaki mamy zasięg. No niestety mamy, jak drogę wybuduję do końca, czy nam się zwiększy zasięg. Yy, trochę nam się zwiększył. Okej. I nasz młyn wodny, koło wodne pracuje. I musimy jeszcze zbudować i zasilić tartak, ale myślę, że to zrobimy już sobie w następnym odcinku. Jeżeli się to gra w bobry podobała, to proszę o zostawienie łapki w górę. Yy, zachęcam do pisania komentarzy i yy, do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!